Dzień dobry, za chwilę będę rozmawiał z Przemysławem Słowikiem, przewodniczącym partii Zieloni, na temat zmian klimatycznych. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam.
Wkrótce nadejdzie lato, a rzeki w Europie już teraz są zauważalnie suche. Jak pan uważa, jak można zatrzymać zmiany klimatyczne?
Zatrzymanie zmian to bardzo temat rozbudowany i wielopoziomowy, ale jeśli myślimy o samych rzekach, o sytuacji z wodą, tu też nie ma rozwiązań takich, które jesteśmy w stanie zrobić natychmiast tu i teraz i żeby poprawić sytuację jeszcze w tym sezonie. Muszą być to działania systemowe, które skupiają się przede wszystkim na tym, aby tą wodę zatrzymywać, retencjonować. Polska jest jednym z najbardziej zagrożonych krajów w Europie i w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o suszę. Również dlatego, że przez lata zaniedbywaliśmy temat tej retencji, małej retencji, prostowaliśmy na potęgę rzeki, betonowaliśmy koryta i takie są tego efekty. Są rozwiązania tak naprawdę znane od dziesiątek lat i dotyczą one przede wszystkim tego, aby pozwolić rzece naturalnie się rozlewać, aby tworzyć odpowiednie zlewnie, ale takie, które będą raczej wynikały z naturalnych predyspozycji, a nie z tego, jak my widzimy, jak ta rzeka ma wyglądać i jakby nam było wygodnie, bo wiemy, do czego to prowadzi. A zresztą Francja jest chyba najlepszym przykładem jeszcze z zeszłego roku, kiedy poziom rzek spadł do tak drastycznych poziomów, że w zasadzie wody nie było wcale. Miało to też wpływ na tamtejsze elektrownie jądrowe, które są w większości przez wodę z tych rzek chłodzone i tak naprawdę ponad połowa sektora energetycznego, jeśli chodzi o atom, musiała być wyłączana bądź ograniczana w swojej produkcji z powodu braku chłodzenia.
I właśnie tutaj bym cofnął się do tego, co pan powiedział. Działania systemowe. Jakie? I czy Polska właśnie jest gotowa na to, żeby podjąć takie działania, zwłaszcza że polski rząd do zmian klimatycznych podchodzi, powiedziałbym, podchodzi w sposób, najkrócej rzecz ujmując, nie zauważa problemu.
Tak, podchodzi, ja bym powiedział mocniej, że podchodzi w sposób bezczelnie ignorując przepisy unijne. Dyrektywa wodna do tej pory nie została wdrożona. Ona również między innymi mówi o tym, jak powinniśmy zadbać o tą irygację, o nasze rzeki, o wody powierzchniowe i dopóki tego nie zrobimy, a będziemy kontynuować politykę chociażby ministra Gróbarczyka, który za wszelką cenę chce zamieniać nasze największe rzeki w autostrady wodne, chce je prostować, chce je betonować i będzie to konsekwentnie robić, to będzie przynosić katastrofalne skutki. Proszę zobaczyć, że najpierw minister Gróbarczyk przez pierwsze lata swoich rządów forsował i realizował program tak naprawdę nazywany przeciwpowodziowym, że był po to, żeby ustrzec nas przed powodziami. Tak naprawdę dotyczyło to Odry i wiemy, jakie miało skutki fatalne. Teraz z kolei mamy program na kolejną dekadę, który mówi o tym, żeby co robić, żeby zapobiegać suszom, ale w obu tych przypadkach są to programy, które tak naprawdę dewastują środowisko i są destruktywne dla środowiska wodnego.
W jakim sensie?
Jeśli chodzi znowu o prostowanie, o bardzo dużą ingerencję w rzeki i w cieki wodne, które tak naprawdę prowadzą później do tego, że tej wody zwyczajnie brakuje.
Właśnie spytałem się o Polskę, a jak z tym problemem i ogólnie szerzej z problemem zmian klimatycznych radzą sobie pozostałe państwa członkowskie Unii Europejskiej?
Główną agendą, która jest prowadzona przez kraje, nie tylko Unii, ale myślę i większości rozwiniętego świata, jest przede wszystkim dążenie do obniżenia emisji. To emisje są głównym przyczyną podnoszenia temperatury naszej planety, dlatego te emisje trzeba skrócić. Zielony Nowy Ład, Fit for 55 są wdrażane w całej Unii Europejskiej. Myślę, że w wielu obszarach zgodzimy się do tego również z partnerami międzynarodowymi, że wdrażanie tego idzie zbyt wolno, aczkolwiek idzie do przodu. W przypadku Polski, no, u nas jest to w fatalnym stanie, cały czas 70% energii wytwarzanej u nas jest z paliw kopalnych, z węgla, a nie tak to powinno wyglądać. Jesteśmy liderem, jeśli chodzi o produkcję zanieczyszczonej, brudnej energii, która tak naprawdę truje nie tylko środowisko, ale truje przede wszystkim ludzi, jeśli chodzi o stan powietrza.
Jeżeli chodzi o Unię Europejską, w obliczu wojny na Ukrainie oraz pandemii, jak Unia Europejska właśnie powinna podejść do wyzwań, jakie stawia przed nią klimat?
Jeszcze bardziej odważnie. W zasadzie wczoraj byliśmy z współprzewodniczącą Grupy Zielonych w Europarlamencie, Terry Reintke, europosłanką Zielonych niemieckich. Byliśmy właśnie na konferencji Impact, gdzie również mówiliśmy o tym, że te działania, co już widzimy po ostatnim roku, od kiedy toczy się wojna, że te działania wdrażające rozwiązania dobre dla klimatu, ograniczające emisje, muszą być szybsze, bardziej zdecydowane, bo one mają też wpływ tak naprawdę na sytuację tą geopolityczną. Rozproszona energia, energia, która jest niezależna od jakiegokolwiek widzimisię oligarchy czy innego autorytarnego władcy, i to energia bezpieczna, to energia demokratyczna. Dlatego musimy rozproszyć tak naprawdę źródła pozyskiwania tej energii i po to są odnawialne źródła energii. Energia z wiatru, energia ze słońca, energia z biomasy, jej powinno być jak najwięcej. Ona jest rozproszona, ona nie pozwala tak naprawdę kontrolować innych państw, tak jak jest to w przypadku dostarczania paliw kopalnych, przez które się odbywa pośrednia ta kontrola. Widzieliśmy, co się działo na początku wybuchu wojny, jak cała Europa miała ten problem, że głównym dostawcą przede wszystkim gazu, a w niektórych przypadkach też ropy była Rosja i od tych dostaw trzeba było jak najszybciej odejść, aby pozbawić Władimira Putina dostępu do ogromnych pieniędzy i zysków ze sprzedaży tych paliw kopalnych.
Właśnie, trochę nawiązałbym do tego, co pan powiedział. Europa jest po pandemii, obecnie trwa wojna na Ukrainie i jakim szansem dla gospodarek europejskich może właśnie być wcześniejsza pandemia, a teraz może być wojna w celu przejścia na gospodarkę zeroemisyjną.
Mhm. No, my przede wszystkim patrzymy na to jako ogromna szansa. Proszę pamiętać, że jedyną stałą jest zmiana. Lubię o tym mówić. I tak się zmienia również podejście, jakie mamy w tej chwili chociażby do gospodarki. Jesteśmy w trakcie tak naprawdę kolejnej rewolucji przemysłowej, rewolucji gospodarczej, którą musimy wykorzystać jak najlepiej. Przepisy, które są, Fit for 55, ten nowy Zielony Ład, one nie są po to, żeby zaszkodzić przedsiębiorcom, żeby zaszkodzić firmom. One są po to, żeby pomóc im się zmieniać, dostosowywać. I oczywiście, jeśli są biznesy, takie jak chociażby biznes opierający się na wydobyciu i sprzedaży paliw kopalnych i te biznesy jasno, brutalnie, wręcz czasami agresywnie mówią i robią to, potwierdzając, że one nie chcą odchodzić, że one chcą sprzedawać cały czas ropę, gaz, węgiel i będą to robić za wszelką cenę, to tak, taki biznes na pewno się skończy i dla tego biznesu nie ma miejsca. Ale pozostałe gałęzie biznesu, gospodarki, świat technologiczny, świat produkcji, szeroko rozumiany świat produkcji, wie, że ta zmiana idzie. Zaczyna się dostosowywać, przepisy i możliwości, które dają te regulacje, są tylko po to, żeby pomóc tą zmianę przyspieszyć i żebyśmy wszyscy w tym wygrywali, żeby wygrywali przedsiębiorcy, żeby wygrywało społeczeństwo i obywatele jako te, które otrzymuje bezpieczne produkty i zdrowe środowisko.
Właśnie, jeżeli chodzi o Unię Europejską. Unia Europejska zawsze, można powiedzieć, hartowała się w wyniku kryzysów i powiedział Pan o szansie, że ten kryzys klimatyczny jest szansą dla Unii Europejskiej. Właśnie, jak Unia Europejska może wykorzystać tę szansę? I zadałbym też drugie pytanie, czy Unia Europejska tej szansy nie zmarnuje?
To zacznę może od tego drugiego. Nie mam poczucia, żeby Unia Europejska miała zmarnować tą szansę, bo dotychczas podejmowane decyzje idą w dobrą stronę. Widać tutaj tą strategię długofalową i trochę przewidywania tego, jak za chwilę świat może wyglądać. To, co chce zrobić Unia, to na pewno z jednej strony znowu uniezależnienie się energetyczne i jako cały kontynent uniezależnienie się od wszelkich zewnętrznych sił. Z drugiej strony wiemy, że jest jasno postawiony cel. Chcemy, aby kontynent europejski, Unia Europejska, nasz kontynent był pierwszym kontynentem na świecie, który będzie neutralny klimatycznie. To jest bardzo jasno postawiony cel i teraz wszystko dążące do tego, żeby to zrobić. W tym, proszę pamiętać, jest zaszyte też właśnie kwestia znowu innowacyjności, tej rewolucji technologicznej. Unia stawia mocno na to, aby produkcja większości komponentów, czy to do turbin, czy to do paneli fotowoltaicznych była tutaj nasza, żebyśmy nie musieli polegać chociażby na Chinach, które są w tej chwili największym producentem fotowoltaiki na świecie. Wiemy, że od tego też trzeba odejść, to też jest jakaś zależność. Więc to jest duży nacisk, na który stawia Unia. Idąc trochę na nasze lokalne podwórko, proszę zobaczyć w kwestii chociażby tak ważnej dla transformacji energetycznej pompy ciepła. Pompy ciepła wiemy, że będą tak naprawdę wiodącym tym źródłem energii, źródłem ciepła, które będziemy dostarczać do naszych domów, do naszych firm. Polska jest liderem w ostatnim roku, jeśli chodzi o ilość zakupionych, instalowanych tych pomp ciepła. Mamy już chyba, jak się dobrze nie mylę, 5 podmiotów zagranicznych, które stawiają fabryki pomp ciepła w Polsce. A prawda jest taka, że to my powinniśmy stawiać te fabryki, to my powinniśmy rozwijać tą technologię i korzystać właśnie z tej szansy, jaką daje obecny rozwój i rynek, który potrzebuje tych pomp ciepła globalnie, nie tylko w Polsce, nie tylko w Unii Europejskiej, ale na całym świecie jest ogromne zapotrzebowanie na te pompy ciepła i chociażby to jest ta szansa, którą mogliśmy wykorzystać, rozwijając tą technologię, produkując samodzielnie, eksportując ten towar, plus zaspokajając potrzeby naszego własnego rynku.
W wyniku wojny Unii Europejskiej państwom członkowskim udało się trochę uniezależnić od surowców rosyjskich. A jak dużym wyzwaniem może być uniezależnienie się Unii Europejskiej od Chin, zwłaszcza jeżeli się popatrzy na sytuację w regionie na Dalekim Wschodzie, gdzie Chiny coraz bardziej rywalizują z Tajwanem, a Tajwan, biorąc pod uwagę geopolitykę, Tajwan jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych.
To bardzo złożone pytanie, jeśli chodzi tutaj o wchodząc w te stosunki międzynarodowe i relacje.
To, co na pewno Unia w zasadzie jest w trakcie wdrażania i co jest niezbędne, to ukrócenie tak naprawdę dominacji rynku chińskiego, jeśli chodzi o wszelką sprzedaż towarów. Wiemy, że w ostatnich latach za sprawą i umów międzynarodowych, ale i rozwojem tego handlu i transportu międzykontynentalnego, Chiny bardzo mocno wpływają na rynek europejski, zalewając nas swoimi produktami, które bardzo mocno konkurują z ceną, są po prostu znacznie tańsze, a jednocześnie nie płacąc ponoszonych kosztów, chociażby właśnie znowu tych emisyjnych, środowiskowych. Więc to jest krok w dobrą stronę, który będzie nakładać pewnego rodzaju podatek ekologiczny, podatek tak naprawdę emisyjny na towary, które będą przyjeżdżać chociażby z Chin, aby faktycznie wyrównać tą konkurencyjność naszych produktów, a jednocześnie spłacać ten dług, jeśli chodzi o emisyjność, która jest towaru, który jest wytwarzany w Chinach i jest transportowany na ogromne odległości do Europy, a Chiny nie ponoszą tak naprawdę tych kosztów emisyjnych kompletnie.
I właśnie, jeżeli chodzi o klimat, też zmiany klimatyczne, wracając trochę do tej kwestii, mianowicie coraz łagodniejsze zimy oraz suchsze pozostałe pory roku w Europie mają negatywny wpływ na dostępność wody. Jak duże jest to właśnie wyzwanie dla Europy?
Tu znowu bardziej bym się skupił nawet na naszym obszarze, na Polsce, bo my, jeśli chodzi o całą Unię, jesteśmy no, praktycznie w najgorszej sytuacji, jeśli chodzi o zasoby wodne i te perspektywy, jak one mają wyglądać.
Dlaczego?
Wracamy w zasadzie do początku naszego wywiadu. Ta polityka, jeśli chodzi o nie tylko rzeki, ale również o uprawy, o wszystko, jak traktowaliśmy nasz system wodny przez ostatnie 30 lat, doprowadziła do sytuacji, w której jesteśmy, że te wody po prostu pozwalamy im spływać bardzo szybko do Bałtyku, pozwalamy im tak naprawdę, nie pozwalamy im tak naprawdę zatrzymać, nie dbamy o te obszary chociażby bagniste, nie dbamy o to, aby ta woda była retencjonowana i to są tego efekty. Unia, znów wracamy, jest dyrektywa wodna, która jest również po to, aby tą sytuację naprawić. Jednocześnie są czynniki klimatyczne, jak chociażby to, co już Pan wspomniał, brak albo bardzo krótko utrzymująca się pokrywa śnieżna, co ma znaczący wpływ, jeśli chodzi o budowanie rezerwuarów wody, niekontrolowane, znaczy niekontrolowane, to nigdy nie jest kontrolowane, ale błyskawiczne powodzie, które są też jednocześnie już efektem zmian klimatycznych. Z drugiej strony nie jesteśmy do nich przystosowani, żeby tą wodę, która w bardzo dużych ilościach, w bardzo krótkim czasie spływa na dany teren, to żeby ją zatrzymać, ona znowu jest zrzucana. Czasami dochodzi do tragedii, które widzieliśmy chociażby w ostatnich latach w Niemczech, kiedy zmywało całe miasteczka. Takie szybkie, ekspresowe powodzie są znane również w naszych miastach i też już dokonały niejednego spustoszenia w ostatnich 2-3 latach. Tu również kwestia dostosowania miast do tego, aby były w stanie odpowiadać na tego typu zagrożenia jak błyskawiczne opady. Nasze miasta w większości są zabetonowane, nie są dostosowane do tego, aby tą wodę retencjonować, aby być takim miastem gąbką. Tutaj najlepszym chyba przykładem jest Rotterdam czy Amsterdam, które mają całe programy, które wdrażają od w zasadzie 10-15 lat właśnie po to, aby tą wodę zatrzymywać i retencjonować również na poziomie swoich miast.
Właśnie wspomniał Pan trochę o polityce wodnej Polski, tak bym to ujął, i właśnie Polska ma problemy z polityką ściekową. Czy istnieje ryzyko, tu trochę nawiązałbym do katastrofy, która miała miejsce już prawie rok temu na Odrze, i czy istnieje ryzyko, że podobna katastrofa jak ta, która miała miejsce na Odrze, może się powtórzyć? Zwłaszcza, że niedawno w rzece Odrze ponownie odnotowano duże ilości śniętych ryb.
Ja przede wszystkim myślę, że musimy sobie mówić otwarcie, że ta katastrofa cały czas trwa, po prostu jej skala jest mniejsza, jej przebieg jest trochę inny, ale ten punkt kulminacyjny, jakim w zeszłym roku w sierpniu był rozkwit alg i masowe śnięcie ryb i wszelkiego życia w Odrze, może nastąpić również w tym roku, już o tym wiemy. Wynika to z tych próbek badań, które już mamy. Te złote algi już się pojawiły na obszarze bodajże kanału Gliwickiego, to chyba dzisiaj rano nawet czytałem o tym informację i są to już potwierdzone po badaniach. Wiemy, że jest zagrożenie, że te złote algi mogą wystąpić tak samo w Wiśle. Wiemy, że zasolenie zarówno Wisły, jak i Odry jest potężne i to wraca do kwestii ściekowej. Nie mam poczucia, że to chodzi tylko o naszą politykę ściekową. Tu chodzi po prostu generalnie o to, jak państwo podchodzi do kwestii ochrony środowiska i do przeciwdziałania już problemom, o których wiemy. Żyjemy w tak pokręconym już kraju, gdzie spółki kopalne jawnie przyznają się, mówią o tym tak, to my zrzucamy te potężne ilości zanieczyszczonej, zasolonej wody, przez którą stan Odry i Wisły i innych rzek jest taki, a nie inny, jest tak tragiczny, ale jednocześnie robimy to zgodnie z prawem, bo mamy na to zgody, mamy na to pozwolenia, a minister klimatu mówi, że wszystko wiemy, ale jest to zgodnie z prawem. Zamiast skorzystać ze swoich możliwości, jakie daje tak naprawdę cały aparat państwa, którym w tej chwili rządzi PiS, ukrócić tak naprawdę te procedery, wycofać te pozwolenia wodnoprawne, Wymusić na wszystkich wielkich przemysłach, które zrzucają te odpady, żeby wymusić na ich inwestycje, chociażby w oczyszczalnie, czy jakąkolwiek kontrolę tego zrzutu, nawet dokonywanie go wtedy, kiedy rzeka jest w stanie w jakikolwiek sposób sobie z tym poradzić, kiedy faktycznie jest więcej wody, kiedy ten przepływ jest większy. W tej chwili nad tym nie ma żadnej kontroli. W dowolnym momencie i czasie ogromne biznesy, firmy przemysłowe czy kopalnie zrzucają te odpady, a później widzimy, jakie są tego efekty. Więc to jest porażka po prostu całego systemu prawnego, jaki obecnie mamy w Polsce.
Nawiązując do sytuacji na Odrze i tak jak pan powiedział, że ta katastrofa może właśnie się powtórzyć, właśnie czy istnieje szansa na odbudowanie ekosystemu tej rzeki?
Bo co, jak poczytamy to, o czym piszą naukowcy, sami tego nie wiemy, bo cały czas nie jesteśmy w stanie doprowadzić do jakby wyzerowania tej sytuacji, bo cały czas rzeka jest zanieczyszczona. Wiemy, to co wiemy, to to, że generalnie nasza planeta, nasze środowisko ma bardzo duże zdolności samoregeneracyjne, tylko trzeba na to pozwolić. Tak długo, jak długo ta woda jest zanieczyszczona i skażona w tak dużym stopniu, to ten proces odbudowy tak naprawdę nie miał jeszcze okazji się zacząć. Te zniszczenia, jak wiemy, dla środowiska były potężne. Nie ma cały czas możliwości zarybiania, bo nie ma gwarancji, że to się za chwilę nie powtórzy. Ekosystem został zdewastowany i nie dajemy mu nawet na tą chwilę szansy na to, żeby on się zregenerował. Gdybyśmy zrobili te kroki w tą stronę, gdybyśmy zaprzestali tych tysięcy miejsc zrzutów w Polsce, które są wszelkich odpadów do naszych rzek, to pozwolilibyśmy w pierwszym kolejności temu, aby natura mogła zacząć proces regeneracji. Na tą chwilę nie ma o tym mowy.
Właśnie nawiązałbym też do tego, co pan powiedział, mianowicie o polityce środowiskowej rządu. Rząd nie ma właściwej polityki środowiskowej, można powiedzieć, że w ogóle nie prowadzi żadnej polityki środowiskowej i właśnie na przykładzie Odry, ale nie tylko na przykładzie Odry, jaką rząd powinien prowadzić politykę środowiskową, żeby można było powiedzieć, że ta polityka jest rozważna i właśnie służy środowisku.
To jest to, co już dzisiaj powiedzieliśmy. W pierwszej kolejności zatrzymać te największe zrzuty nieczystości, które są chociażby przez kopalnie, doprowadzić do tego, aby cała rzeka była na bieżąco kontrolowana. To, co mieliśmy obiecane, a do tej pory tego nie ma, czyli stały monitoring 24-godzinny za pomocą odpowiednich systemów i czujników, który pokaże nam te zmiany, które zachodzą w wodzie w czasie rzeczywistym i pozwoli reagować. Tak naprawdę każda większa firma przemysłowa, czy znowu te kopalnie, o których dzisiaj tyle mówimy, powinny przy swoich miejscach zrzutu również mieć pomontowane czujniki, gdzie byłaby kontrola tego, jak duże jest stężenie chociażby odpadów w danym momencie zrzucanych i można by, przynajmniej to, co można zrobić tu i teraz i bardzo szybko, to dostosować stężenie tych odpadów, które na tą chwilę bez systemu oczyszczania ta kopalnia musi zrzucić, żeby dostosować do możliwości rzeki, jeśli chodzi o przerabianie tego, a nie tak jak chociażby było właśnie w zeszłym roku, kiedy te wody były nisko, stan rzeki był niski, mimo wszystko kontynuowany był bardzo duży rzut nieczystości. To monitorowanie to jest jedna z tych rzeczy, na które cały czas czekamy. Generalnie rząd nie prowadzi polityki prośrodowiskowej, rząd prowadzi politykę drenowania naszego środowiska. Poprzez rzeki, o których mówiliśmy, które służą jako ściek dla przemysłu, na chociażby lasach i dewastacyjnej wycince na ogromną skalę, drewna, które jest tak naprawdę sprzedawane za granicę do Chin i tylko nabija kasę i portfele politycznym baronom.
No właśnie, trochę nawiązałbym do tego, co pan powiedział, mianowicie zapytałbym się właśnie szerzej o politykę środowiskową rządu, właśnie Odra, wycinka drzew w lasach i jak to właśnie ta polityka środowiskowa, w dużym cudzysłowie polityka środowiskowa rządu, jak to właśnie może się odbić na środowisku, na polskim środowisku.
Panie redaktorze, to trzeba nazywać po imieniu, to jest polityka rabunkowa, nie środowiskowa. Nie ma nic wspólnego z polityką środowiskową, jest to czysto polityka rabunkowa, która ma eksploatować nasze środowisko do granic możliwości. Czy to na ziemi, czy to w wodzie, czy to w powietrzu, bo tu mówimy tak samo o zanieczyszczeniu tego powietrza. Efekty tego widzimy, nawet nie musimy, wie pan co, często jest tak, że jak mówimy o środowisku, to nie każdy to bierze tak do serca. Efekty tego widzimy na nas, na obywatelach, na mieszkańcach. 50 tysięcy ludzi rocznie przedwcześnie umiera z powodu zanieczyszczenia powietrza. Jeśli chodzi o rzeki, mamy sytuację znowu z tamtego roku, kiedy ta rzeka była niedostępna. Rzeka, która daje życie, rzeka, która daje pracę, rzeka, która daje możliwości korzystania z niej zarówno chociażby dla podlewania pól, dla podlewania swoich upraw, czy prowadzenia tam biznesów, a była niedostępna. Moglibyśmy tych przykładów mnożyć. Ta dewastacja odbywa się na porządku dziennym i tak długo, jak długo tego nie zatrzymamy, nie damy szansy dla naszego środowiska na to, żeby ono zaczęło się odradzać.
Właśnie, zbliżając się już powoli do końca naszej rozmowy, nawiązałbym do tego, o czym rozmawialiśmy na początku, mianowicie czy w Pana ocenie europejskie gospodarki są w stanie dostosować się do wyzwań, jakie stawia przed nimi właśnie klimat?
Czy są w stanie?
Tak, czy są w stanie dostosować się do wyzwań, jakie stawia przed nimi klimat?
Znaczy, wszystko jesteśmy w stanie zrobić jako osoby, jako ludzie, którzy są na odpowiednich stanowiskach i są decydentami. To nie są polityki, które są wyssane z palca, tylko to są rzeczy, które można zrobić. Potrzebna jest do tylko przede wszystkim polityczna wola i chęć, a jesteśmy w stanie tak naprawdę każdą zmianę wprowadzić.
Bardzo dziękuję za rozmowę.